Pierwsze wrażenia po wyjściu z wody.
Zimno.
Kolejne?
Zimniej. Z każdym kolejnym kółkiem po wyjściu z wody robiło się coraz cieplej, tylko w nogi było bardzo zimno.
Nie mogłem odpuścić, że mama morsuje, a ja nie morsuję. No jak to może mama może robić więcej niż ja? No to od razu więcej ode mnie, no to od razu wiesz, takie parcie do tego i musiałem się przełamać i w końcu skoczyć. A już raz skoczyłem, to już potem nie miałem żadnych takich oporów, bo wiedziałem, że to nic z tego nie czuję, tylko takie igiełki, jak jest jeszcze zimniejsza woda. I to tyle, co się czuje tak przez pierwsze 30 sekund. No potem już znieczulenie, można się tarzać na śniegu i się zupełnie nie czuję.
Tak, dzisiaj się kąpałam pierwszy raz. No na pewno trochę bardzo zimno w nogi, no ale ogółem było fajnie. Jak się kąpałam, to super wrażenie i taka adrenalina i fajnie było z wszystkimi tak się razem, bo sama bym się nie odważyła. Ale i z mamą, i z tatą, i z bratem byłam i było naprawdę bardzo fajnie.
Rozgrzewka wyglądała jak na typowej lekcji WF-u u nas w szkole, czyli biegaliśmy w kółku, wszelkiego typu ćwiczenia ogólnorozwojowe wykonywaliśmy.
Najbardziej w rozgrzewce podobało mi się to bieganie. Miałam trochę za duże buty i w tym piasku było fajnie biegać, się wszyscy przewracali.
Bardzo podobały mi się otrzęsiny nowych uczestników. Było to zorganizowane naprawdę zabawnie.
Podobały mi się te różne tutaj zabawy, całowanie w prawie dębową nogę i inne zabawy.
Nigdy wcześniej nie byłem na żadnym spotkaniu morsów, ale czuć miłą, przyjacielską atmosferę tutaj.
Przede wszystkim to jest bardzo fajne stowarzyszenie. Potrafimy się jakoś zintegrować i sympatycznie się czujemy między sobą. Myślę, że każdy by się tak samo poczuł między nami.
Oczywiście mam zamiar kontynuować. Było świetnie. Będę starał się przychodzić co tydzień lub co 2 tygodnie.
No, postaram się częściej. Jak będzie tylko taka możliwość, to na pewno będę się chciała z mamą wykąpać.
Zachętą może być przełamywanie własnych słabości i na pewno jest to podnoszenie wydolności swojego organizmu.
Dlaczego? Dla zdrowia, dla samego siebie. Żeby spróbować czegoś nowego, czegoś nietypowego. Mogę jeszcze wyjść pokazać. Bo to naprawdę nie ma sensu. Już teraz to i tak jest znieczulenie.